It's so confusing when you try to find me. It's so amusing when you try to remind me. It was so clear that you could never doubt me. Through all this time you tried to control what I did.
Co to jest za miejsce?
Możesz mi wyjaśnić, co to jest za miejsce?
Wyjaśnię ci to przy herbatce.
Freeman Society, C I H P R O, sprawdźcie to, zastanów się, ho! Widzę świat czarno-biały, gdzie niegdzie odcień szary jak film stary kat zaczarowany. Podział to czarne, to białe, to zło, a to dobro. Widać różnicę ogromną między gołębiem a jadowitą kobrą. To same media zastraszają część społeczeństwa, krok do szaleństwa. Zastanów się, gdzie zaciera się granica bezpieczeństwa. Zastanów się, ciągle słyszysz o rozbojach i morderstwach. Moralna klęska, na wietrze powiewa szatana flaga zwycięska.
Zatrzymaj się w tym pędzie choć na chwilę i zastanów się, w jakim świecie żyjesz. Zatrzymaj się w tym pędzie choć na chwilę i zastanów się, w jakim świecie żyjesz. Zatrzymaj się w tym pędzie choć na chwilę i zastanów się, w jakim świecie żyjesz. Zatrzymaj się w tym pędzie choć na chwilę i zastanów się, zastanów się. Miliony głów, miliony myśli, miliony różnych osobowości. Do biegu gotowy start, życia pościg rozpoczęty. Nie pędź tak szybko, uważaj na życiowe zakręty. Zastanów się, co chcesz życia brać. Zastanów się, na co cię stać. Mierz siły na zamiary, trochę dobrej woli, trochę wiary, by osiągnąć swoje plany.
Harold.
Laura.
Oh, it's five o'clock.
Really? Cheers!
Oh, cheers, my darling. No to co to jest za miejsce?
Haroldzie, paluszek. Jesteśmy w Miejskim Domu Kultury.
Aha.
Chcesz pozwiedzać?
Jasne.
Jesteśmy w sali teatralnej. Sala wystawowa. Haroldzie, polej. Ja będę królową, a ty będziesz królem.
Dobrze się czujesz?
Haroldzie, zachowuj się kulturalnie. Może mała partyjka?
Miałaś mnie oprowadzić.
Napij się herbatki.
Tak. Defil, Polmus, Jolana. Hej dziewczyno, masz ładne kolana. Zabiorę cię na koniec świata, tylko znajdę kluczyki do małego Fiata. Zabiorę cię na koniec świata, tylko znajdę kluczyki do małego Fiata. Ten dziś daleko między kopalnią a skrzekami stoi tych parę domów podzielonych ulicami, podzielonych ulicami. Tu trzeba grać w rytmie tanecznym, bo dziewczyny lubią tańczyć. A co to jest za życie bez dziewczyn? A co to jest za życie bez dziewczyn?
Nieładnie podglądać damy. Ty tu zostajesz.
Pokażesz mi coś jeszcze?
Świntuś z ciebie.
Może pozwiedzamy?
Możemy pójść w jedno miejsce.
Wiosną na drogach żabi holokaust, twoja twarz. Skowycie kotów, w szeptach mamrotach twoja twarz. A kiedy nie śpię i nie wiem, gdzie jesteś, czuję strach. Przed tym, co było, przed tym, co będzie w moich snach. Tylko przyjdź i podaj mi ręce, zatańczymy jak, jak w tej piosence. Tylko przyjdź i podaj mi ręce. I ty ciemną nocą nawet księżyc.